Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy w Wash Simulator, że w tym simulatorze będziemy lać ludzi i lać różne rzeczy. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał i zadzwońcie dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. No to nie będę przedłużał, to możemy zaczynać. No to zaczynamy. Myć. A. Coś nam pokazuje, że musimy tam iść, strzałka. Pójdziemy za tą strzałką, widzowie. Tutaj się myje. Dobra, myjemy. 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 Jeszcze tutaj trzeba umyć. Tutaj sobie umyjemy. W tym miejscu. Tutaj leje? Coś, chyba tutaj się pobiera wodę, oni pobierają. No i pobrana woda. No to idziemy dalej. O, tutaj jest jakiś sklep. Weźmy do stora. Uuu. Dobra, idziemy dalej myć auta. Umyjmy to auto. Umyjmy to auto. Będzie dobrze. Myjemy to autko. Ej, dobrze, fajnie wygląda. O nie, musimy iść po wodę. Musimy iść tutaj napełnić. Dobra, idziemy teraz.
Nie chciało mi się coś wyświetlić. Widzowie, pamiętajcie, że będzie na pewno kiedyś odcinek z Robuxami. Obiecuję wam, widzowie. Dobra, widzowie, nie obiecuję, tylko po prostu mówię, że na pewno kiedyś będzie odcinek z Robuxami, widzowie. Dobra, robimy. Czyścimy. Pięknie. O nie, musimy napełnić. A wiem, że ja zrobię parkura. O. Skaczemy. O, widzowie, nie nagrywałem parkura jeszcze. No to na pewno kiedyś jeszcze nagramy parkura, widzowie. Wchodzimy do wody i napełniamy. Jest napełnione, to idziemy dalej myć. A może wejdziemy do sklepu tu i tutaj? O, to są rzeczy za Robuxy. Nie. A tu? Tu w ogóle nie ma żadnych. Tutaj tylko się myje. Myje się auta, ale możemy wejść do sklepu i zobaczyć. Tu w tej grze za wiele nie ma. Tu jest za Robuxy. To też. Tutaj coś jest. Dobra, myjemy dalej. Auta. Czy ja w ogóle myję? Co to jest? A. To też coś jest za Robux. Myjemy. Ej, ten Jan 7732 powiedział elo. Odpiszę mu. Napisał do mnie elo.
I widzowie, tego gostka znam. Z tym gostkiem czasem będziemy grać, widzowie. Czasem będziemy z nim grać. Czasem. Może go spotkamy, jak będziemy grać. Możliwe, że tak będzie. Gdzie? Ale możecie tutaj, możecie zobaczyć, jak wygląda w Robloxie. Widzicie, jak on się nazywa, to możecie sobie wpisać i go do przyjaciół. Jak on zaproszenie potwierdzi. No jest nim. Na moim kanale on będzie pokazywany. Będzie pokazywany na moim kanale, widzowie. Naprawdę. Będzie pokazywany, jak go gdzieś znajdziemy na jakichś grach albo coś. Naprawdę. Idziemy znowu po wodę. Ej, wiem, co ja zrobię. Co ja zrobię? Chciałem coś takiego. O, już! Ła! Dobra. Skoczę, no. A co chodzi z tym? Ja mogę tutaj się spinać. Uuu, dobra, skaczemy po górach. Może coś będzie ukryte tu. Ej, tam jakaś wyspa. Tam była jakaś wyspa. Gdzieś wyspa była. Gdzie ja jestem? O nie, jestem poza mapą już prawie. Dobra, idziemy. O nie! Jak ja teraz wejdę? Dobra, dam radę. Udało się. Napełnimy. Napełnione mamy. Idziemy dalej myć jakieś auto. W ogóle ja nic nie mogę kupić, tylko tutaj za Robux wszystko.
To też za Robux. Tutaj w tej grze to chyba w tej grze w ogóle prawie nic nie można kupić. Prawie nic. Ale widzowie, tak myślę, że ta gra jeszcze będzie miała jakieś dodatki, update'y. Będzie miała jakiś update, że będzie coś do kupowania sensownego, co ludzie będą w to grali więcej. Bo mało jest ludzi na serwerze. Na serwerze. Świetliska. No to myjemy. O, czy da się... Dobra, myjemy. Na czysto. Na czysto myjemy. No i cały umyty już prawie. Idziemy po wodę. Weźmiemy tą wodę. Fajny głosik jest, widzowie. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy dalej myć. Umyty cały kosz. O nie, tutaj jest bardzo brudny. Umyjmy go trochę. No i dobrze.
No jeszcze musimy uzbierać wody. Ta gra w ogóle taka trochę, widzowie, jak coś, to powiem wam, że spróbuję w kolejnym odcinku nagrać Pet Simulator. Co to jest ten spa? Weźmiemy sobie tutaj Rebirths. Co jest Rebirth? A co tutaj jest tam? A chyba tutaj będą kolejne światy. Chyba, widzowie. Tak, będą chyba. Widzowie, tutaj będą kolejne światy, bo tutaj jest znaki zapytania. No to ta gra, widzowie, będzie się rozwijała. Tylko widzowie. O, dobra. Umyjemy jeszcze. A, musimy pójść napełnić nasz pistolet do mycia. Napełniamy i już. Umyjemy. No to koniec filmu. No to pa pa.